Najpierw dostałem akwarium w prezencie od taty, później je zaniedbałem, no a później <clears throat> przypomniała mi się ta historia, kiedy ja kupowałem akwarium swojej córce. No i tak powoli ona zaniedbywała, a ja się zaczynałem zajmować tym akwarium. No i jak zacząłem się zajmować, to już się zająłem na dobre. To u mnie to jest tak, że ja do tej pory bardzo dużo podróżowałem i często się przeprowadzałem. Dlatego nigdy nie mogłem spełnić marzeń o takim porządnym akwarium w domu wielkim, które porządnie by się e, rozbujało, na przykład jakieś porządne rafowe, morskie. Po prostu z, z tego powodu, że e, ja dość krótko mi- mieszkam w jednym miejscu, więc ciągle mam jakieś inne akwaria, a po drugie, no z racji zawodu ja ciągle muszę w tej akwarystyce zajmować się trochę czym innym i czasami zazdroszczę trochę ludziom, którzy poświęcają się jakiejś jednej dziedzinie w akwarystyce i sobie ją rozwijają do perfekcji.
Mhm.
Bo ja to tak naprawdę na niczym się dobrze nie znam, <clears throat> bo wszystkiego muszę po trochu e, próbować. No i w tej chwili głównie, no nie wiem, tak z, pewnie z osiemset litrów jest. Raczej skupiam się na podróżach po prostu gdzieś tam, gdzie ryby żyją w naturalnym środowisku. Próbuję, może nie tak jak Heiko Blecher, znajdować nowe gatunki, bo aż taki dobry to nie jestem, ale po prostu obserwować ryby w ich naturalnym środowisku i znajdować biotopy fajne. Szukać może bardziej jakichś właśnie gatunków nowych krewetek czy mchów. Też ostatnio mnie interesuje. W każdym razie podróże bardziej to są w kierunkach dżungli niż w kierunkach miast. Ja głównie mieszkałem i podróżowałem po Azji Południowo-Wschodniej, bo spędziłem kilka lat w Singapurze, kilka lat w Malezji, trochę na Filipinach, trochę w Indonezji, w Hongkongu. W marcu, pod koniec marca wróciłem z, półrocznej, z półrocznego pobytu w Australii. Tam trochę próbowałem też łazić po strumieniach na północy Australii. No ale trochę źle trafiłem, bo to była akurat pora deszczowa, więc nałaziłem, ale, ale też doświadczenia jakieś są na przyszłości. Mam nadzieję jakąś książkę z tego spłodzić.
I dopiero jakby poznawałem miejsca, w które warto się wybrać i, i już teraz wiem, gdzie pojechać i po co. A w tej chwili to raczej tak się włóczyłem <laughs> i, i oglądałem <clears throat> sobie właśnie pod kątem już jakiejś później sprecyzowanej jednej konkretnej podróży, która no już po prostu będę wiedział, o co mi chodzi. Z zaciekawieniem sobie oglądałem różne rodzaje biotopów australijskich. Co, co obserwuję, że ta akwarystyka taka już profesjonalna, znaczy w sensie nie zawodowa, tylko taka dla ludzi, którzy zajmują się tym jako naprawdę taką pasją życiową, idzie w kierunku trochę, ja wiem jak to nazwać, bardziej sztuki niż hobby. Uprawiający ludzie zaczynają być bardziej artystami niż, niż hobbystami. To co ja obserwuję. Czasami spotykam na świecie akwaria, gdzie one są poświęcone nie roślinom, tylko jakimś rybom, ale, ale aranżacja bardziej przypomina już e, dzieło sztuki niż, niż po prostu tam zbiornik z wodą i z rybką. Myślę, że nawet czasami akwarystyka może być pomocna, bo niektóre gatunki pewnie nie są w stanie już e, przeżyć na, na wolności, a w akwariach pewnie mogą jeszcze przeżyć. Delikatnie wsiąkłem i w zasadzie co mnie skłoniło, ja wiem, pewnie jakieś wariactwo <laughs> i nadmiar pieniędzy, bo e, akwarystyka nie jest tanie hobby, a jak się uprawia zawodowo, to już jest bardzo drogie wtedy. Pomyślałem, że to jest ciekawe, no to, to spróbuję to trochę popularyzować, no ale okazuje się, że hobby w postaci, w postaci prowadzenia gazety jest tak samo drogie jak posiadanie akwarium. Próbuję narzucić jakiś reżim ostatnio czasowy, taki plan zajęć ułożyć. To mi strasznie opornie idzie, bo jak człowiek już jest stary, to się niechętnie resocjalizuje. <laughs> I trudno, trudno jest, ale robię postępy, no. Jestem coraz bardziej ułożony. Znaczy no powoli dochodzę do wniosku, że, że ta wiedza, którą przez dziewięć lat jakby kompletowałem u siebie w komputerze, że no już można ją na tyle spożytkować, no i, i praktyka pozwala mi no, trochę na, na, na rozpoczęcie pisania samemu.
Ja, ja miałem w swojej karierze chyba już wszystkie i bardzo duże, ale teraz na przykład najbardziej cieszy mnie te najmniejsze krewetkaria malutkie na biurko, takie wypieszczone. Mnie najbardziej w akwarystyce cieszy eksperymentowanie i jakoś ani żadnej drogi, ani żadnej metody nie uważam za najlepszą. Tak. Ja być może w ogóle zainteresowałem się akwarystyką, ponieważ ja byłem strasznie niecierpliwym człowiekiem i w jakiś sposób nauczyć cierpliwości. Zastanawiałem się pomiędzy byciem zegarmistrzem a akwarystą i wybrałem akwarystykę. No właśnie może dlatego, że, że nie mogłem się zdecydować, jak sobie ukierunkować to moje, to moje zamiłowanie do akwarystyki. Próbowałem wszystkiego po trochu i na początku przede wszystkim strasznie dużo czytałem na ten temat, to znaczy przeczytałem wszystko, co było po polsku. <clears throat> No i teraz jestem na etapie czytania wszystkiego, co jest po angielsku. <clears throat> Znaczy tutaj akurat pewnie mi starczy do końca życia czas. Ja bardzo dziękuję, że zechcieli Państwo się zainteresować moją osobą. Mam nadzieję, że jeszcze trochę popiszę dla przyjemności akwarystów. Dziękuję bardzo i pozdrawiam wszystkich.